Siemano, czy kiedykolwiek miałeś tak, że znalazłeś zajebistą mapę do Garry's Moda, ładujesz się do gierki, twój kosmiczny zakurwiator w końcu załadował ci mapkę, a tu taki chuj?
O, no i chuj, panowie, pograliśmy.
Jeśli tak, to nadciągam ci z pomocą. Zacznijmy od tego, że jest to spowodowane brakiem plików gry, które zostały wykorzystane przy tworzeniu mapy. Najczęściej są to tekstury C S Source i tak, musisz mieć kupionego Source'a, żeby to działało jak należy. A że nie zamierzam wydawać czterdziestu sześciu cebulionów z mojej kieszeni tylko po to, żeby zadziałała mi jakaś mapka w Garry's Modzie, to pokażę wam, jak to ogarnąć za darmo w zaledwie kilka minut. Pierwsze co robimy, to ładujemy się do przeglądarki i wchodzimy na stronę z linku, który umieszczony zostanie w opisie tego filmu. Jak widać, mamy tu kilka opcji do wyboru, takich jak Counter-Strike Source, Half-Life oraz Team Fortress. I teraz, którą opcję potrzebujemy? Najłatwiej jest to sprawdzić, wchodząc w opis pobranej przez nas mapy i tam autorzy piszą, jakie są wymagania dla danej mapy. W moim przypadku i pewnie waszym też będą to tekstury Counter-Strike Source. Pobieramy nasze tekstury na pulpit, otwieramy za pomocą WinRara lub siedem zipa i wypakowywujemy zawartość, a plik pobrany możemy skasować. Następnie potrzebujemy znaleźć pliki gry, co zrobimy, wchodząc w bibliotekę Steama, garrysmod i tam klikamy w tą korbkę, a następnie zarządzaj i przeglądaj pliki lokalne. Otworzą nam się pliki gry, w których kierujemy się do folderu garrysmod Addons i w nim musimy umieścić folder, który dopiero wypakowywaliśmy. Teraz możesz załadować się jak dzik w paśnik do swojej mapki, która świeżutko śmiga jak ta lala.
O kurwa, wreszcie można grać, panowie. Ja pier...
To już wszystko. Jeśli masz jakieś pytania, uderzaj do mnie na Discorda, do którego zaproszenie znajdziesz w opisie tego filmu. Nara.